Hejka, witajcie na naszym kanale.
Hejka! W naszym kanale.
E, jesteśmy tutaj nowe.
Tak.
Dzisiaj będzie pierwszy film
Z Sheina.
e, Hazek Powszechna, jakby nie.
Będziemy pokazywać, co zamawiamy i dzisiaj będziemy chyba zamawiać.
Więc tak. E, nasz kanał się nazywa Martyna i Maja B F F. E, więc zostawcie łapkę w górę i...
Subskrybujcie nasz kanał i włączcie dzwoneczek.
Więc zaczynamy.
E,
Najpierw e, musimy wpisać e, w Google Sheina.
tak. Mamy włączone Sheina i teraz e, wpis, wpisaliśmy Sheina i teraz e, bierzemy na ten,
E, topy.
tak, dzieci, oczywiście dzieci.
Jak będziemy mieć już wsikowane, to do Was wrócimy. Więc jesteśmy tutaj już. Teraz musimy wybrać.
Dziewczynki siedem dwanaście lat.
My tutaj jakby chciałam wam powiedzieć, że jak będziemy się razem spotykać, to będziemy to nagrywać. Więc
Tak. E, to co bierzemy, to wtedy wam pokazujemy. To mieliśmy na zapas, to chcieliśmy, nie?
mi się wydaje, że nie. My chcieliśmy to... Dobra, najpierw szukamy i będzie...
No i potem wam powiemy.
O, to! Bierzemy tego topa.
Tak.
Nie wiem, czy widać, ale widać, dobra, widać. Jak coś, to on jest bardzo jaśni, jaśniutki i bardziej fioletowy. Za jedenaście złotych mi się wydaje, że opłaca się. Więc Maja robi zdjęcia, bo my y, po prostu nie zapamiętujemy um, podtopów, które chcemy. Więc tak.
Ja będę robiła zdjęcia.
I no. Teraz y, musimy poszukać, ale ładne spodnie są, nie?
No.
Jak my też będziemy inne rzeczy zamawiać, ale no tak, no.
Dzisiaj tylko topy.
No nie, jeszcze tą, wiesz.
Piżamę.
Nie wiem, czy to jest piżama, ale no dobra.
Szukamy, szukamy. Co my chcieliśmy?
Czekaj, bo tu są jakieś dziwne.
To są w ogóle inne niż my mieliśmy, nie?
No.
No to odezwiemy się, jak poszukamy coś fajnego.
Więc.
Pa.
Szary jest?
Wy, wybraliśmy takiego.
Jest szary.
Je, jest, poczekaj. Jest kolor czarny, taki.
dwanaście.
Jasny szary. To się ładuje powoli. Taki. I jeszcze jest liliowy, liliowy fioletowy. Więc możecie wpisać w komentarzu, jaki wam się podoba, ale mi chyba się podobał ten liliowy fioletowy.
No, rób zdjęcie. Więc jeśli poszukamy kolejną rzecz, to do was wrócimy.
I no, ale ja fiolet.
Wiesz, że jeszcze jest różowy kolor.
Patrzcie, wejdź na to. Zobaczcie, tu jest y, y, piżama w pandy i my...
Ta, y... nie wiem, czy to jest chyba y... nie piżama, tylko wiecie, taka.
Odzież domowa, ale my to uznajemy jako piżama.
My bierzemy w pandy taki, bo jeszcze jest różowy. Zjedziemy na dół i zobaczymy, jak one wyglądają, bo tu są jakby, o, zdjęcia.
Tak. I nam się podoba.
No, ona kosztuje ile? trzydzieści.
trzydzieści jeden złotych i mega jest fajna.
I Maja robi zdjęcia.
No.
Dobra, to szukamy kolejnych rzeczy i się za chwilę odezwiemy.
I bierzemy takiego topa.
Maja robi teraz zdjęcia. Oni za jedenaście złotych ma takie kwiateczki.
Bez palca.
Więc no.
No i bierzemy go, więc jak poszukamy coś jeszcze, no to się do was odezwiemy. A i w ogóle mamy y, sto czterdzieści złotych.
Tak, no. sto czterdzieści złotych.
No. sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt, bo ja biorę dychę, ty bierzesz, a ile ty bierzesz?
Nie, ty, ty bierzesz to. Ty bierzesz pięćdziesiąt.
A no jo, ty pięćdziesiąt.
No.
No i będzie, nie?
Ileś tam będzie.
No, więc za chwilę się do was widzimy.
Jak znajdzie, jak znajdziemy kolejną rzecz.
Bierzemy taki y, top.
To już jest chyba ostatni top. Jeszcze jeden.
Nie wiadomo.
Jeszcze jeden wybierzemy. Potem kolejne rzeczy, które będziemy mieć, to wam pokażemy.
Tak, i robię zdjęcie. No i za chwilę się widzimy, jak znajdziemy kolejną rzecz. Bierzemy jeszcze taki top.
Ostatni. Teraz y, będą zaraz kolejne rzeczy.
Ale nie powiem wam jakie. Dowiecie się.
Za chwilę.
Tak.
I bierzemy y, podkład.
Podkład! Takie...
Cztery próbki podkładu. Nie wiem, po co nam to, ale weźmiemy.
Tak. No właśnie. On jest za dwa złote, więc cztery złote. Zapłacimy.
No, y, jest tutaj jakaś zniżka, nie wiem. Ale no dobra. Teraz kolejna rzecz.
I bierzemy takie pierścionki dla nas. siedem złotych za dziesięć sztuk. Więc chyba się opłaca.
Więc y, robimy, robimy zdjęcia.
I za chwilę wam pokażemy, co dalej. Bierzemy jeszcze takie dwa naszyjniki za pięć złotych.
No, więc Maja robi zdjęcia.
Już, już. I za chwilę wam pokażemy, co wybraliśmy. Ale w sumie już widzieliście.
No, wszystko wybraliście. Więc to już chyba koniec tego odcinka.
I będzie odcinek, jak będziemy zamawiać.
Zamawiać, ale nie wiem, kiedy on będzie.